Witaj. Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. trzysta sześćdziesiąt pięć życiowych mądrości. dwudziestego trzeciego grudnia. Widzę, jak świat staje się niewiarygodnym kręgiem miłości. Pomyśl o dzisiaj i o każdym dniu, jak o czasie lekcji, nowym początku. To szansa, aby się zmieniać i rozwijać. Otworzyć świadomość na nowy poziom oraz rozważyć nowe idee i sposoby myślenia. Wyobrazić sobie świat, w którym chcielibyśmy żyć. Nasza wizja pomoże stworzyć ten świat. Spokojnego dnia. Do jutra.